Długo zwlekałem z opowiedzeniem tej historii, bo wydawała mi się ona zbyt niebezpieczna, żeby robić to publicznie. Minęły jednak 2 lata, a piękny złoty biurowiec w centrum Poznania został dosłownie zrównany z ziemią. Zostało po nim jednak wspomnienie pewnej niezwykłej przygody, którą w końcu zdecydowałem się z wami podzielić. Zapraszam na pierwszy odcinek Opuszczonych Opowieści, serii audiorelacji z tego, co widziałem, a co nigdy nie zostało sfilmowane. W pewnym momencie naszła mnie prosta myśl. Po co właściwie miałbym szukać ukrytych, niedopilnowanych wejść, skoro mogę po prostu przedostać się do środka głównymi drzwiami? Była 3:00 w nocy, bo to najlepsza godzina na takie akcje. Jeżeli na obiekcie jest jakiś stróż, to o tej godzinie jego czujność jest już dawno uśpiona, bo przecież skoro od 22 nic się nie wydarzyło, a do końca zmiany zaledwie 3 godziny, to można sobie nawet uciąć drzemkę i nikt nie będzie miał o to pretensji. Szefostwo w centrali zapewne też właśnie ucina sobie drzemkę. Pracowałem kiedyś na stróżówce i wiem, jak to działa. Podjeżdżam więc w nocy pod opuszczony od kilku miesięcy budynek i szarpię nonszalancko za klamkę. Zamknięte. Ale chwila, przecież gdzieś muszą być jeszcze boczne drzwi dla pracowników. I oczywiście były. Dużo mniej reprezentacyjne, skromniejsze, ale przede wszystkim ktoś w pośpiechu zapomniał je zamknąć. Pchnąłem je powoli do środka, a w holu starego biurowca rozległ się niemiłosiernie głośny pisk zawiasów, których najwyraźniej nikt nie oliwił od wielu lat. Tak oto znalazłem się we wnętrzu budynku, który przez dekady stanowił symbol tej części Poznania. Nie wiedziałem jeszcze, co znajduje się pod budynkiem. Halo, halo, jest tu kto? Zawołałem na wypadek, gdyby w środku jednak drzemkę ucinał sobie nocny stróż. Biurowiec był jednak zupełnie pusty, ale ja nie byłem w ogóle przygotowany na jego eksplorację. Postanowiłem wrócić do niego za parę dni ze wsparciem technicznym w postaci czerwonych latarek i zasobem ludzkim w postaci Dariusza i Krzysztofa. Elewacja wieżowca pokryta była charakterystycznymi złotymi szybami. Wewnątrz było więc całkiem jasno, nawet w środku nocy. Ochrony brak, więc przed nami północy szwendania po 10 kondygnacjach zakładu. Parterze, 8 piętrach i oczywiście podziemiach, które postanowiliśmy zostawić na sam koniec. Najpierw trafiliśmy do recepcji, w której ku naszemu zaskoczeniu wisiała tablica z haczykami, a na każdym z nich opatrzony numerkiem kluczyk do każdego jednego pomieszczenia. Jedno z nich okazało się jednak bardzo dobrze zamknięte, dosłownie jakby po drugiej stronie było coś ważnego, ale o tym dowiedzieliśmy się nieco później. Korytarze poziomu zerowego pełne były wielkich donic z uschniętymi roślinami, nadających niezwykłego, wręcz postapokaliptycznego klimatu. W szybie windowym, co ciekawe, nadal paliło się światło. Kolejne piętra były już wyczyszczone ze sprzętu, zdarzały się jednak pokoje z wyposażeniem biurowym z lat 90.
Komputery, stacjonarne telefony, faksy, drukarki, dokumenty, a nawet szpule filmów dokumentalnych. Raj dla kolekcjonera starej elektroniki, która najprawdopodobniej skończy wkrótce na wysypisku śmieci. Piętro po piętrze zmierzaliśmy ku ostatniej kondygnacji, licząc po cichu, że właz na dach będzie otwarty. Okazało się jednak inaczej. Zamknięty był sporą kłódką, ale przecież w stróżówce powinien wisieć klucz. Zbiegłem więc na sam dół i po kilku minutach wróciłem zdyszany z kluczykiem opisanym jako dach. Weszliśmy po kolei przez właz, zamykając go za sobą, a naszym oczom ukazała się fantastyczna nocna panorama Żegrza i Starołęki, dzielnic okalających Złoty Biurowiec. Największe wrażenie robiły oczywiście ogromne, niegdyś żarzące się jaskrawym światłem neonów szyldy zakładu. Czuliśmy się trochę jak superbohaterowie oczekujący na dachu wieżowca na jakieś superbohaterskie zlecenia, co na szczęście udało nam się uwiecznić na kilku zdjęciach, a jedno z nich towarzyszy tej opowieści od samego początku. Wiedzieliśmy, że budynek ma zostać wkrótce zburzony, więc w mojej głowie zrodził się pomysł odratowania szyldów w porozumieniu z nowym właścicielem biurowca. Ale koniec końców nie ruszyłem tego i dziś trzy wielkie litery W, S oraz K zdobią jeden z poznańskich warsztatów samochodowych. I bardzo dobrze, bo szkoda byłoby złomować ten kultowy już neon. A przyznacie, że był wyjątkowo urodziwy. Schodzimy na dół, po drodze odkrywając jeszcze kilka całkiem dobrze wyposażonych pomieszczeń. Cały czas nie daje nam spokoju jedno z nich, umieszczone na parterze i schowane za pancernymi drzwiami. Klucz od włazu dachowego ląduje na swoim miejscu w stróżówce. Zapewne przyda się jeszcze ekipie rozbiórkowej. Pora na ostatnią niezbadaną kondygnację, czyli podziemia obiektu. To stary budynek z poprzedniego ustroju, w dodatku o znaczeniu lekko strategicznym. Produkowano w nim bowiem osprzęt lotniczy i kto wie, jakie służby były w to zamieszane. A to oznacza, że budynek musiał być wyposażony w podziemny schron. Koniecznie więc musimy to sprawdzić. Po środku tylnego korytarza odnajdujemy kolejne stalowe drzwi, które okazują się dla odmiany otwarte. Tuż za nimi kryją się betonowe schody prowadzące do podziemnej kondygnacji biurowca. Czerwone światła latarek przełączamy na białe, wszak pod ziemią i tak nie będą rzucać się w oczy przypadkowym lub nieprzypadkowym nocnym przechodniom. Zamiast schronu odnajdujemy jednak to, co chyba typowe dla podziemi tego typu budynków. Węzły ciepłownicze, kotły, filtry, plątaninę rur kanalizacyjnych i gazowych, analogowe urządzenia pomiarowe w postaci wielkich zegarów z cyferblatem i wskazówką. Uwagę naszą przyciąga jednak okrągła stalowa kratka na jednej ze ścian.
Widać za nią jakiś ciąg, coś w rodzaju kanału wentylacyjnego lub inspekcyjnego, niewiele szerszego od rozstawu naszych barków. Szybko decydujemy się na odkręcenie śrubek i zbadanie sprawy od środka. Światło latarek nie dociera do końca tunelu, więc pierwszy wchodzi Dariusz. Ja idę za nim. Krzysztof zostaje na czatach. Doświadczenie zdobyte na wyprawach speleologicznych pod podszewkę Tatr pozwala nam ignorować wrodzoną i normalną dla każdego człowieka klaustrofobię i naturalną niechęć do wciskania się głową naprzód w ciasne i ciemne szczeliny. Choć oczywiście nie mamy kasków ani kombinezonów, które w tej sytuacji bardzo by się przydały. Po kilkunastu metrach tunel kończy się i dociera do prostopadłego kanału z ciągiem rur. Robi się jeszcze ciaśniej. Zostaje na miejscu, a Darek postanawia wcisnąć się w prawą odnogę. Atmosfera gęstnieje, w powietrzu unosi się wzbudzony czołganiem kurz. Robi się też coraz goręcej i to w sensie dosłownym. Po chwili dociera do mnie stłumiony głos brata. Maras, tu coś jest. Okazało się, że to coś było w zasadzie sporą dziurą niedbale wykutą w stropie betonowego kanału inspekcyjnego. Po co ktoś miałby wybijać dziurę w tym miejscu? I dlaczego nie posprzątał pozostałego po tej operacji gruzu? Dziura zaślepiona była od góry czymś miękkim. Dariusz sięgnął w głąb ręką. Miękka klapka z drugiej strony okazała się być wykładziną dywanową, dającą się łatwo odchylić, a przez powstałą w ten sposób szparę dało się wyczuć lekki nawiew świeżego powietrza. Więc po drugiej stronie musi być jakaś spora, pusta przestrzeń. Komunikacja głosowa była już bardzo słaba i wszelkie próby porozumienia się kończyły się tylko dudniącym i stłumionym powtarzaniem tych samych słów, które i tak nie dały się już zrozumieć. W latarkowym świetle zobaczyłem Dariusza wciskającego się w dziurę. Jako że jestem nieco wyższy, zakręcenie o 90 stopni w prawo w tak ciasnej przestrzeni zajęło mi trochę czasu, więc gdy doczołgałem się pod otwór, Dariusz był już po jego drugiej stronie. Dostrzegłem przez dziurę światło jego latarki i nawiązałem kontakt głosowy. Chodź, chodź, odpowiedział. Wcisnąłem się więc do środka, otrzepałem z kurzu, podniosłem latarkę i zaniemówiłem. Był środek lata, więc godzina 5 rano oznaczała, że na zewnątrz jest już całkowicie jasno i miasto budzi się do życia. Musimy się więc sprężać, jeżeli chcemy zakończyć akcję przed ewentualną zmianą ochrony, której w zasadzie nie było, ale po co ryzykować? Być może o 6 przyjdzie tu jakaś ekipa, więc lepiej, żeby nas już tu nie było. A jesteśmy. W małym, zamkniętym za stalowymi drzwiami pomieszczeniu, do którego weszliśmy przez podłogę. W naszym małym, hermetycznym kręgu pasjonatów miejskiego szwendania wiele mówi się o tak zwanych świętych gralach urbexu. Porzucona przed wieloma laty broń, czy ciało skulonego Niemca, bo taki kryptonim nosi najbardziej oczekiwane przez nas znalezisko w postaci zaginionego w jakiejś fortecznej komnacie w trakcie drugiej lub nawet pierwszej wojny żołnierza.
Trzecim świętym Graalem urbexu jest... No właśnie. Wszystko wskazywało na to, że właśnie go znaleźliśmy. Po raz kolejny. Generalnie sam bym w tą historię nie uwierzył, więc wcale nie dziwię się wam, jeśli sądzicie, że jest zmyślona. Zrobiłem więc wtedy kilka zdjęć i ujęć filmowych na wypadek, gdybym miał się tym kiedyś podzielić. Pokażę jednak za chwilę, żeby nie zdradzać, co było dalej. Oto w pomieszczeniu, do którego ktoś wykuł dziurę w podłodze, stał najprawdziwszy, wielki, stalowy sejf. Znaleźliśmy się w najprawdziwszym skarbcu Złotego Biurowca. Pokój był niewielki, z zewnątrz zamknięty stalowymi drzwiami. A więc to były te drzwi, do których w stróżówce nie było klucza. Kropki zaczęły się łączyć. Ale kto i dlaczego przebił się do skarbca przez podłogę i skąd wiedział, gdzie dokładnie wykuć otwór z dokładnością praktycznie co do centymetra? Skąd miał tak precyzyjne plany tuneli inspekcyjnych w podziemiach budynku? Czego szukał w skarbcu? Czy znał kombinację szyfru, żeby dostać się do sejfu? Prawdopodobnie tak, bo w przeciwnym wypadku po co miałby zadawać sobie taki trud? Sejf był zamknięty. Dostępu bronił elektroniczny i dodatkowo mechaniczny zamek. Popatrzyliśmy na siebie porozumiewawczo, bo na filmach przygodowych dokładnie w takich momentach zza pleców bohaterów pojawiają się czarne charaktery, mówiąc well, well. Tym razem było inaczej. Stalowe drzwi stały niewzruszone. Podobnie zresztą jak my, bo autentycznie nie wiedzieliśmy, co w tej sytuacji robić. W sensie, na ile nielegalne jest to, co właśnie robimy. Budynek i tak jest już owinięty taśmą i przeznaczony do rozbiórki. W dodatku drzwi wejściowe były otwarte, więc wszystko co cenne najpewniej zostało już ewakuowane. Krzysztof czekał pod ziemią, tuż przed tunelem wejściowym. Albo, co nawet bardziej prawdopodobne, zajął się po prostu samotną eksploracją. Musicie bowiem wiedzieć, że Krzysztof nie jest przypadkową osobą w tej ekipie. To praktycznie zawodowy eksplorator, detektorysta i po prostu łowca przygód. Podobnie jak ja, zajmował się urbexem na długo, zanim w ogóle powstało to słowo. Nie możemy więc kazać mu czekać, podczas gdy my siedzimy sobie w skarbcu, do którego weszliśmy podziemnym tunelem. O zasięgu komórkowym nie mogło być mowy, więc nie możemy po prostu po niego zadzwonić. Średnio nam się jednak uśmiecha wracać tą samą drogą, bo tunel zdążył się potwornie zapylić, a my nie mieliśmy nawet jednej maseczki, żeby się przed tym pyłem uchronić. Ale z tej całej ekscytacji zapomnieliśmy najzwyczajniej sprawdzić, czy drzwi przypadkiem nie dają się otworzyć od środka. No jasne, że się dają. W końcu to skarbiec, więc logicznym było umożliwić zamknięcie się w nim i bezpieczne dostanie się do sejfu. Idę po Krzysia. Dariusz zostaje i zamyka się ponownie w środku, żeby przypadkiem inna ekipa zwiedzaczy nie wpadła w tym samym czasie na nasze znalezisko. Krzysztofa zastaje buszującego po podziemiach. Już wróciliście? Nawet nie zauważyłem, jak wyszliście z tunelu, oznajmia. Bo nie wyszliśmy. Chodź, chyba jest coś, co powinieneś zobaczyć. Odpowiadam. Pukam w stalowe drzwi umówione 3 razy.
Krzysztof nie daje wiary. Na dowód pokazujemy mu przykryty wykładziną otwór w podłodze. Tak oto kończy się jedna z moich najciekawszych urbexowych przygód ostatnich lat. Złoty Biurowiec już nie istnieje. Został po nim pusty plac, wielki neon i pytania, na które już pewnie nigdy nie uzyskamy odpowiedzi. Kto i po co wykuł dziurę do skarbca? Co było w sejfie i czy temu komuś udało się go wtedy otworzyć? Czy były to tajne plany konstrukcyjne, które trafiły w niepowołane ręce? Gdzie jest teraz zawartość tego sejfu? A może lepiej byłoby, gdybyśmy nigdy się tego nie dowiedzieli. To był pierwszy odcinek Opuszczonych Opowieści. Jeżeli podoba Wam się taka forma przedstawiania wydarzeń, dajcie o tym znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i podeślijcie film znajomym. Podobnych historii mam naprawdę dziesiątki i głównie od Waszego przyjęcia tego formatu będzie zależało, czy będzie ich tutaj więcej. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam. Marek Hoffmann, łowca przygód.